Nadzieja to um, zdecydowanie lepsze imię dla dziewczynki niż tradycja. Wydaje mi się, że nadzieja pochodzi od światła. Nadzieja wiąże się z odwagą. Nadzieja jest um, czymś, co może nas przeprowadzić przez y, najciemniejszy tunel, w którym być może właśnie w tym momencie się znaleźliśmy. Więc chyba nigdy nie należy jej gubić, tracić i wierzyć, że ona istnieje, że jest, że nas prowadzi. Nadzieja daje mi siłę do działania. Nadzieja na to, że wszystko jest we właściwym miejscu i we właściwym czasie i że zawsze znajdujemy się dokładnie tam, gdzie powinniśmy się znaleźć. Siłę daje mi zdrowie, zdrowe relacje, jasność przekazu, brak zbędnych słów i chyba próba podejmowania ciągle bycia w takim. Wewnętrznym spokoju, nie rozrzucanie się na drobne kawałki i nie dawanie, się, nie dawanie się na rozszarpanie światu. Słuchać innych i dbać o swoją empatię w stosunku do wszystkich ludzi i do wszystkich istot, ale przede wszystkim słuchać, bo chyba przywykliśmy do tego, że ostatnio się mówi, i mówi przede wszystkim o sobie. Tak jakby odcinając inne głosy, a wydaje mi się, że jakieś pełne zrozumienie następuje wtedy, kiedy się wsłuchamy w opowieść drugiego człowieka albo drugiej istoty, no to albo drzewa, no nie wiem.